Witam Was, kochani, na moim kanale. Jest to czytanie na listopad 2019 roku dla raków, dla Was. Wiecie co? Tak patrzę w te karty. Macie jedno z trudniejszych czytań na ten miesiąc listopad. Wolę, jak te karty mówią same dobre rzeczy. Natomiast to nie znaczy, że te mówią złe. Te mówią tak naprawdę o waszym takim trudnym czy ciężkim nastawieniu na ten miesiąc. I powiem tak, jak wiecie, są to czytania ogólne. Nie z każdym z Was będzie to rezonować, więc bierzcie dla siebie tylko to, co sądzicie, że to jest dla Was, a resztę po prostu pomińcie. Jeżeli natomiast mielibyście ochotę sprawdzić sami, jak to wasze konkretnie życie może wyglądać, zapraszam do kontaktu. Wszelkie dane kontaktowe znajdują się pod spodem filmiku. Z jakimi energiami wchodzicie w ten miesiąc? Jest takie powiedzenie, żeby mi się tak chciało, jak mi się nie chce. No i mam wrażenie, że właśnie Wam się tak niczego nie chce. Brak energii, brak motywacji, takie kombinowanie, oszukiwanie samego siebie, oszukiwanie otoczenia, takie zatrzymanie. No właśnie, jeżeli z takimi ciężkimi emocjami wchodzicie w ten listopad, to kurczę, co można osiągnąć, co można zrobić? Można co najwyżej bardziej zepsuć, niż tak naprawdę coś ruszyć do przodu. I tutaj karty pokazują jedno. Może zacznę od wyroczni wizji. Karty Ciro Marchettiego. Karta, która mówi o wyjściu naprzeciw, o duchowych więziach, o połączeniach. I może to jest właśnie wyjście dla Was, żeby spróbować rozmawiać, żeby poszukać ludzi połączonych z Wami, ludzi, którzy tak samo jak Wy rezonują. Być może rozmowa, wygadanie się, przyjrzenie się problemom sprawi, że zobaczycie to zupełnie z innej perspektywy i będzie Wam po prostu łatwiej podjąć jakieś kroki, cokolwiek zrobić w tym swoim życiu, żeby tej energii właśnie było więcej. W Waszym życiu osobistym, rodzinnym, tutaj karty mi pokazują miesiąc taki, on po prostu przeleci. Sprawy, które trzeba będzie załatwić, załatwi się gdzieś, ale w tym wszystkim takie ciężkie emocje, takie niedocenianie tego tak naprawdę, co macie. Jeżeli szukacie partnerstwa, karty mi pokazują, że jest szansa poznania takiej osoby. Ja mam wrażenie, że w życiu niektórych z Was Takie osoby gdzieś tak naprawdę kręcą się w waszym pobliżu, ale niekoniecznie wy ich dostrzegacie, jakby pogrążeni w tych swoich emocjach, skupieni na sobie, nie dostrzegacie świata dookoła siebie. Macie szansę właśnie na wejście w relacje w listopadzie i te relacje, które mają szansę być naprawdę takimi poważnymi relacjami. Sytuacja zawodowa. No moi drodzy, tutaj to się dzieje. Mam wrażenie, że cokolwiek byście nie robili, to i tak nie jesteście z tego zadowoleni. Cokolwiek by się pojawiało, to i tak uważacie, że Kowalski ma lepiej. I tyle tych emocji, tyle tego negowania, tyle użalania, tyle tej wody powoduje, że ta sytuacja zawodowa, ona jest ciężka, nie dlatego, że taka jest, tylko dlatego, że wy ją tak postrzegacie. I co trzeba zrobić? Przestać marudzić, a po prostu zacząć działać. I to działanie jest najważniejsze. Tutaj po pierwsze takie ostrzeżenie dla Was, nie dajcie się wciągnąć w takie złote interesy. Gdzieś propozycje, które na zasadzie zarobić, a się nie narobić, zainwestuj pieniądze, będziesz miał zyski. Uważajcie na oszustów, bo takie sytuacje mogą się pojawić. Najważniejsze w tym wszystkim, żebyście odpowiedzieli sobie, czego Wy tak naprawdę chcecie. Jaką pracę chcecie wykonywać, jak chcecie zarabiać, co jest Waszą pasją, co Wam sprawia przyjemność. I jeżeli to określicie, to następnym krokiem po prostu spróbujcie odnaleźć takie zajęcie właśnie. Także to nie to, że to jest niemożliwe, żeby w tym miesiącu listopadzie cokolwiek ruszyć do przodu. Jest możliwe, ale Wasza perspektywa, musicie zmienić swoje podejście właśnie do tego. I tego Wam, kochane raczki, życzę, żebyście spróbowały znaleźć w sobie energię, znaleźć energię w swoim życiu, taką pozytywną energię, a zacznijcie od teraz. Po prostu uśmiechnijcie się szeroko do siebie od ucha do ucha i powiedzcie, że właśnie, że jest dobrze i każdego dnia dzieje się w moim życiu coraz lepiej i lepiej. Pozdrawiam Was.